Witajcie w kolejnym odcinku serii Transportowe opowieści. W tym odcinku dowiecie się więcej o autobusach Jelcz M181. Jak powstały te autobusy oraz jakie podtypy należały do tej serii, o tym dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału. Oczywiście pamiętajcie, że ten kanał tworzymy razem i zapraszam na moje social media: Instagram, TikTok oraz X, a także serwer na Discordzie. Linki i nazwy tych profili macie podane w opisie tego filmu, a ja przechodzę do tematu tego odcinka. Otóż Jelcz M181, nazwa handlowa to Tantos, a żartobliwie nazwany odkurzacz, to 18-metrowy niskowejściowy autobus przegubowy klasy Mega produkowany w latach 1996-2007 w firmie Zakłady Samochodowe Jelcz S.A. w Jelczu Laskowicach. Chociaż, co ciekawe, pod koniec 1995 roku przedstawiono prototyp tego autobusu jako Jelcz M181 MB z silnikiem Mercedesa o oznaczeniu OM447 HLA o mocy maksymalnej 300 koni mechanicznych, zaś produkcję, tak jak wcześniej wspominałem, rozpoczęto w następnym roku, czyli 1996. Kilka miesięcy później autobus ten przeszedł modernizację nadwozia, w wyniku której zastosowano całkowicie nową przednią ścianę z panoramiczną szybą i wydzielonym miejscem na świetlik. Nieznacznie zmodernizowano wnętrze pojazdu oraz jego ściany boczne, analogiczne modernizacje jak w serii M121, a o tych autobusach już robiłem osobny materiał, także serdecznie zapraszam. W roku 1997 do oferty dołączył model Jelcz M181M z silnikiem MANA o oznaczeniu D0826 LUH13 o mocy maksymalnej 260 koni mechanicznych. Kolejnych modernizacji dokonano w roku 2000. Na wysokości trzeciej drzwi pochyle poprowadzono podłogę, dzięki czemu zlikwidowano stopień za tylną krawędzią drzwi. W ofercie pojawia się również model M181M/2 ze silnikiem MANA D2866 LUH o mocy maksymalnej 310 koni mechanicznych. Niestety model ten nie przyjął się na rynku i został wyprodukowany tylko w jednym egzemplarzu. W roku 2002 autobus ten otrzymał nowy przegub firmy Hubner oraz nadkola zewnętrzne z modelu Jelcz M101i. Ogólnie o tym autobusie trzeba byłoby kiedyś nagrać osobny odcinek, zaś ostatnia modernizacja nastąpiła w roku 2005.
Zastosowano przednią i tylną ścianę z modelu M101I. Wprowadzono nieznaczne zmiany we wnętrzu pojazdu oraz zastosowano unowocześniony silnik OM457 HLA 3/3, czyli że pierwsze było 3 rzymskie, a potem następne 3, czyli to arabskie. I skrzynię biegów Voith D864.3E. Tak zmodernizowany autobus uzyskał nazwę M181 MB/3. W 2004 roku zakończono oferowanie modelu M181M. Jednak ostatnie egzemplarze tej wersji zostały wyprodukowane w roku 2000. Jelcz M181 MB3 obecnie jest jeszcze eksploatowany w Płocku, jednak już tam ten autobus pojawia się coraz rzadziej na ulicach. W październiku 2008 roku zakończono w zakładach samochodowych Jelczu produkcję wszystkich typów autobusów. Ostatnie egzemplarze wersji M181 MB/3 powstały w 2007 roku i nadal są eksploatowane przez KM Płock. A w tym filmie to już byłoby wszystko. Dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał. Oczywiście propozycje kolejnych tematów na odcinki możecie pisać w sekcji komentarzy. A ode mnie to tyle. Żegnam was HexJef. Cześć.